W Akademii Kreatywnego Futbolu trenują także dziewczynki i nie jest to wcale eksperyment, tylko podobnie jak w przypadku chłopców, profesjonalny i przemyślany plan rozwoju młodych sportsmenek.
My postanowiliśmy w naszej akademii spróbować zrobić też coś, można powiedzieć, na rynku polskim nowego, stworzyć osobne grupy dziewczynek zupełnie tylko dla nich od najmłodszych lat, żeby mogły trenować tutaj, żeby miały prawidłowy rozwój, żeby trenerzy tutaj mogli podzielić grupę młodych chłopców, młodych dziewczynek, ponieważ rozwój dziecka jest troszeczkę różni się między chłopcami a dziewczynkami tutaj i wtorki, czwartki na naszych obiektach treningowych, w naszym centrum treningowym tutaj dziewczynki mają osobne zajęcia z trenerem, typowo ułożone pod nie, pod rozwój dziecka, pod rozwój dziewczynek, także myślę, że będzie to dla nich też super sprawa i myślę, że w przyszłości no, może się uda, że stworzymy jeszcze większą grupę i miejmy nadzieję, że dziewczynki będą miały dużą korzyść z tego, że trenują w naszej akademii, a czy będą grały w piłkę, czy nie, no to czas pokaże, miejmy nadzieję, że tak.
Plan treningowy jest ułożony bardzo podobnie dla chłopców w sensie ich rodzajów zajęć, czyli technika, taktyka, siła, czy troszeczkę jednak zmodyfikowany?
Jest zmodyfikowany, jest typowo nastawiony na piłkę kobiecą, na piłkę młodzieżową, na piłkę dziewczęcą, także trenerzy tutaj specjalnie przykładają dużą wagę, żeby te treningi się różniły po prostu od treningów chłopców, ponieważ wiadomo, że tak jak wspomniałem, rozwój dziecka jest zupełnie inny w tym okresie dorastania, chłopcy, dziewczynki zupełnie inaczej to przechodzą, więc trening jest typowo sprecyzowany pod dziewczynki.
Co to są za dziewczynki? W jednym wieku, w różnych, że tak powiem, stopniach rozwoju piłkarskiego, czy rzeczywiście to jest absolutny nabór takich dziewczynek, które można wyszkolić od absolutnie ABC?
Jest to nabór taki, jak prowadziłem w Akademii od 5 roku życia, tutaj w tej grupie akurat są dziewczynki 5, 6, 7, 8 lat, także nie zamykamy drogi również przed starszymi dziewczynkami, mogą do nas przyjść, mogą się zapisać, tak jak wspomniałem, treningi są we wtorki oraz czwartki o 16:45, także przed nikim nie zamykamy drogi, dziewczynki są w różnym wieku i grupa jest cały czas otwarta, także nie ma tutaj jakichś ograniczeń wiekowych.
Rozmawiasz z trenerami, jak się pracuje z dziewczynami, inaczej, fajniej, trudniej, jak to wygląda?
Może to głupio zabrzmi, ale z tego, co mówią trenerzy, to faktycznie dziewczynki, można powiedzieć, czasami są bardziej poukładane i bardziej do tych treningów przykładają, są bardziej jakby takie, może być, posłuszne na treningu i bardziej się do tych niektórych zajęć przykładają, więc myślę, że tutaj i trenerom, i dziewczynkom, no to ta współpraca układa się bardzo, bardzo przyjemnie.
Akademia wchodzi we wszystkie w takim, jak tu widać na przykładzie tych dziewczynek, wszystkie sfery życia piłkarskiego, czyli szkolenie dziewczynek, chłopców w różnym wieku, szeroki program.
Tak, jest to szeroki program, chcemy, żeby młodzież, która tutaj dorasta, żeby mogła korzystać ze wszystkiego, co mamy, czyli z boisk, z naszej bazy treningowej, z systemu szkolenia, który jest, tak jak mówię, osobny dla chłopców, dla dziewczynek, żeby rozwój dziecka był tutaj, no, jest dla nas sprawą najważniejszą i treningi naszej akademii, żeby były również przyjemne, ale również i pożyteczne w przyszłości dla tych młodych ludzi.